Ho, ho, ho! Pewnie zastanawiacie się, co ja tu robię? Otóż przyszedłem tutaj, żeby życzyć wam wszystkiego najlepszego w zbliżających się świętach, to znaczy wesołych świąt! A pewnie zastanawiacie się, co to też znaczy dla mnie i co to znaczy dla gamingu. Och, znaczy to bardzo dużo, gdyż to jest kolejny odcinek z waszej ulubionej gry przeglądarkowej Shakes and Fidget, które też życzą wam wesołych świąt, a dzieje się, dzieje się. Oczywiście link do gierki znajduje się w opisie, pamiętajcie. A oprócz tego, uwaga, nowy, legendarny loch. I w związku z tym mam dla was kodzik. O, jak w związku z tym mam dla was specjalny kodzik do wykorzystania, już wam podaję. Kodzik jest, to jest, uwaga, Bladii myślnik dwa J T R. I ten kodzik możecie wykorzystać do końca weekendu, więc macie mało czasu, więc wykorzystajcie ten kodzik, bo fajne rzeczy, trochę grzybków, trochę lucky coinsów, więc ogólnie fajny grzybol, fajny, fajny, fajny czaty. No, fajnie, fajnie, fajnie sobie trochę wydropić takiego właśnie grzybora, takie grzybki. Więc generalnie y, taki kodzik wpisać. Więc generalnie to macie kodzik, link do gry, jeszcze raz powtarzam, y, w opisie. A ja dzisiaj się z wami spotykam w tej, jakże, jakby nie patrzeć, świątecznej już atmosferze prawie, że, bo legendarny loch został ponownie otwarty, o bogowie. Ale zanim zobaczymy, co się dzieje w legendarnym lochu, to oczywiście standardowo zobaczymy, jak się miewa moja postać. Jak widzicie, moja postać już tutaj nabrała też takiej świątecznej atmosfery. Jesteśmy ubrani tutaj w całkowicie świąteczne przebrania, ponieważ jak święta, to na pełnej. Takie są zasady, co nie? I tak to właśnie wygląda moja postać elegancko. Pokażę teraz gildię. Tak wygląda gildia. czterysta trzydziesty czwarty level oczywiście. Nasza gildia cały czas całkiem dobrze się trzyma, jest ósme miejsce, w sensie mogłoby być lepiej, ale ogólnie rzecz biorąc tragedii nie ma. Lochy później. E, inne rzeczy, twierdza. No to twierdzę, tutaj mi się wydaje, że nie ma co powtarzać, cały czas e, pomalutku się e, tutaj rozwijamy, możemy sobie poszukać klejnotów, a co tam? Podziemia tak samo elegancko tutaj się nam rozwijają. E, stajnia, zobaczcie jak tam pupilki, pupilki oczywiście regularnie są tutaj karmione. Jednego nam tylko pupila brakuje, będziemy mieli wszystkie. Dokładnie. Chodźmy zobaczyć, co tutaj się dzieje. Tutaj jest arena, ualala, dobra, tutaj sobie wrzućmy na arenę. A co tam, niech tutaj w ogóle, że zapomnieliśmy to wrzucić. Dobra, o, niech będzie. Co nie, niech tutaj się też to zdobywa, bo będzie trzeba to w końcu przetegować. Dobra, elegancko. No i co? No jeśli chodzi o takie wstępne rzeczy, to byłoby na tyle. Mogę wam pokazać oczywiście, jak jesteśmy na liście chwały. Jesteśmy do osiemdziesiąty piąty, tu nasza gildia. Tutaj twierdza, tutaj pupile i tutaj podziemia. Dobra, i teraz oczywiście szybko zajrzyjmy do lochów. W lochach zobaczmy, oczywiście tutaj otworzyliśmy nowy loch. Jaki to loch otworzyliśmy? Otworzyliśmy loch, którym y, Liga Superbohaterów. Wait, wait, my tam byliśmy chyba. Coś tu się pogubiłem.
Chyba że... A, bo to w strefie mroku. Ja się zastanawiam, o co chodzi. W strefie światła, Liga Super Bohaterów. A, tu cały czas ją robimy, bo się delektuje. I mamy też yy, Dojo Bohaterów z Dzieciństwa. Zobaczmy, co to jest. A, czyli to są tacy ala Naruto, tak. To są lochy, które generalnie bez problemu byśmy pokonali, ale po prostu jako człowiek, który lubi się delektować, po prostu sobie zostawiam te lożki na później. Dobra, ee, czaty, to wygląda tak, nie ma co przedłużać. Czas najwyższy zagłębić się w legendarny loch.
Jedyny cel władcy w odzieniu to znaleźć i zebrać wszystkie legendarne przedmioty, a potem zniknąć z nimi na zawsze. Dobrze byłoby temu zapobiec.
No właśnie, tak wygląda sytuacja. Legendarny loch. Na, na, na początku zaczniemy od filmówki. No to zaczynamy. Ta filmówka mogła już być, co prawda, ale powtórzymy ją sobie. A, to była taka retrospekcja troszkę. Jeszcze raz, powtórka. Więcej chcą. Czy to właśnie była parodia?
Czy to właśnie była parodia
Jedyny cel władcy w odzieniu to znaleźć i zebrać wszystkie legendarne przedmioty, a potem zniknąć z nimi na zawsze.
nowego Władcy Pierścieni Amazonu? <laughs> Normalnie w świecie sparodiowali ten nowego Władcy Pierścieni.
Dobrze byłoby temu zapobiec.
Osobiście nie wiem, czaty, czy oglądaliście. To jest w ogóle ciekawa informacja. Napiszcie w komentarzu, czy oglądaliście nowego Władcy Pierścieni od Amazonu. Ja generalnie oglądałem i szczerze mówiąc, no jest taka trochę kiszka z masłem, że tak powiem. Szału nie ma, obejrzeć obejrzałem. Wszystko jest takie bardzo, jakby to powiedzieć, jeśli na przykład Władca Pierścieni był taki, wiecie, monumentalny, potężny. Tutaj jest wszystko takie spłaszczone do takiej najniższej, do, do, do takiej najniższej linii oporu. Wszystko to się dzieje, nie wiem, jak tam była walka o Helmowy Jar, tak w tym Władcy Pierścieni jest walka w wiosce. <laughs> Tam jakieś abstrakcyjne akcje są, no po prostu wszystko się dzieje zamiast w latach, w setkach lat, to się dzieje w ciągu tygodnia. Ach, wszystko tak po prostu zrobione. Nawet można powiedzieć, że szczerze mówiąc, jak ktoś oglądał, to w zasadzie ta wstawka może jest w pewnym sensie, może trochę zaspoilerować, więc trochę X D mocne, ale ogólnie rzecz biorąc, e, bardzo śmieszne. W sensie jest to na plus. Mi szczerze mówiąc, nowy ten e, Władca Pierścieni nie podszedł jakoś bardzo, obejrzałem z ciekawości, ale mi nie podszedł. Napiszcie w komentarzu, jak wy uważacie. Ogólnie to było, to było, to było całkiem śmieszne, jak mam być szczery. Dobra, lecimy, czyli to chyba będzie dobra nazwa odcinka, co nie? Władca Historii parodia, albo prawdziwa historia. No nieźle. Dobra, decyzja należy do ciebie. Wybierz tryb legendarnego lochu, zgarnij legendarne przedmioty. O, coś nowego. I mamy tak. Legendarny loch. O kurwa. O kurwa. Legendarny loch. W tym trybie napotkasz tajemnicze drzwi przerażające potwory i potężnych bossów. Na szczęście jednak u kresu trudu czeka na ciebie legendarny przedmiot. I uwaga, legendarny loch Ultimate! Tego jeszcze nie było. Tylko dla szczególnie sprawnych łowców e, skarbów. Kufry, potwory, specjalne komnaty, które zapewniają trzy razy więcej surowców, trzy razy więcej złota. Po pokonaniu bossa z ostatniej komnaty otrzymasz także trzy legendarne przedmioty. O bogowie! Tylko głupiec by nie wybrał tej opcji. Oczywiście idziemy do legendarnego lochu Ultimate. No i co? Bla, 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 to wiemy, to wiemy, to wiemy, to wiemy, to wiemy. Czyli generalnie loch opiera się dokładnie na tym samym, tylko po prostu to jest legendarny loch Ultimate. Dobra. Tak więc trochę drogi jest, trochę drogi jest, a jak to się mówi, kto...
Nikt nie wrócił stąd jeszcze żywy.
Kto bogatemu zabroni? I lecimy na pierwszego potwora. O, jak świątecznie, o bogowie! O bogowie, jak świątecznie! No idziemy na znak zapytania.
Czujesz, jakbyś był tu już wcześniej.
Ul, zobacz, co tu mamy, nagroda Ultimate. Czyli teraz mamy coś takiego, że dostajemy coś takiego i możemy tak. Możemy od razu dać do kociołka, tak się za cztery tysiące sprzedać. W sumie do kociołka bardziej się opłaca, żeby nie było, ale widzimy, możemy do ekwipunku, czyli od razu, no nie wiem, w sumie nie ma to znaczenia. Umieść wszystko w plecaku, ale sprzedaj. A, czyli widzicie, czyli dostajemy trzy rzeczy i możemy je od razu sobie opierdzielić. O kurwa, no to trochę powiem szczerze mówiąc, że raczej tutaj nic przydatnego nie, nie ten, sprzedaj wszystkie. Sprzedałbym wszystkie, tylko ja do kociołka chyba wolę to wrzucić, co nie? Bo chyba więcej hajsu dostaję, nie żebym miał mało.
Fuj, nie wdepnij w to.
Dobra, zobaczmy, kości, uuu. Dobra, nic tu na pewno ciekawego, sprzedaję wszystko, na pewno. Dobra, czyli więcej przedmiotów.
To święte miejsce.
O, kluczyki, zobaczmy.
Każdy wie, że są takie potwory, które chowają przed nami skarpety i potrzebne klucze.
O.
Te drugie...
Kopmy siłę.
Ta komnata może zawierać śladowe ilości potworów.
I myk, uderzenie z półobrotu. Tak to się robi. No dobra, chodźmy tu. Mimo że...
Te wspaniałe, nasycone tajemnicą formacje kształtowały się przez milion.
No weźmy to. Weźmy to, weźmy. Gdzie są potwory, ja się pytam. Tutaj przy śmiercionośna choinka i sru, nie ma choinki.
Przygotowujesz się do walki.
Tak się właśnie rozwiązuje sprawy. Nie, choinka? Nie ma choinki. Niby świąteczny odcinek, ale widzicie, co tu się dzieje. Nawet święta tutaj czasami trzeba użyć.
Patrzysz w dół, ale nic tam nie ma.
Uuu, wezmę. O, za to jest szansa na ucieczkę.
Mogłoby być gorzej, gdyby podłoga...
To mi się podoba. Tylko debil by nie skorzystał z szansy na ucieczkę. No, w sumie jak jest, to będziemy uciekać. Co będziemy się ograniczać?
Rzuć monetą i pomyśl życzenie.
A! Czemu nie? Zobaczmy, co wypadnie. Uuu, w tych kolejnych walkach siedemdziesiąt na zdobycie dwóch kluczy. Dobra, to jednak będziemy walczyć. O bogowie! Walka! Powiedziałem. A niestety, mimo większej szansy, nadal jeden klucz tylko.
Grunt nieznacznie się pochyla.
Grunt niezwa- nieznacznie się pochyla. A ja mówię ci walka, goblinie, walka! Dwa klucze, nice. Dobra, jeszcze sobie trochę powalczymy, bo, bo okazja jest niezła.
Im szybciej zaczniesz, tym szybciej wyjdziesz.
Oho, oho, na tyle kolejnych. Dobra, sprzedajemy wszystko, przecież nie będę się zastanawiał nawet.
Ten przyrząd wygląda na niebezpieczny.
W tylu kolejnych drzwiach otwierasz bez klucza? Ulala, tutaj nie, bo tu klątwa. Ale życie stracić? No trudno, życie stracimy. Dobra, o kurwa, jaki pydlak! O uff, mało brakowało. Dobra, jeszcze jedną walkę możemy stoczyć.
To był fatalny błąd.
Nie, nie był to fatalny błąd. O, nie, no i dwóch kluczy nie dostaliśmy też. No ale dobra, trudno. Dobra. Mamy jeszcze dwie szanse na ucieczkę. W sumie, oho. Nie, nie, musimy, kurwa, ale, ale, ale źle.
Śmierdzi siarką.
Nie, idziemy. Nie, nie mam jak ten.
Ależ ktoś musiał być wredny.
A idziemy, bo, bo bied, bieda, bied, biedacy jesteśmy niestety, tak, tak się złożyło, że, że, że nie mamy pieniędzy, znaczy...
Wygląda na to, że twój trud ostatecznie się opłacił.
I, i nie mamy też ucieczkowni.
Labirynt wydaje się nie mieć końca.
W sumie to chyba pójdziemy na bossa i ja tego bossa nie po- Oho, żartowałem. O, nie, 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 sprzedaj wszystko, jacha, że tak. Żartowałem. Kto chce na solówę?
Miecze przekuć na lemiesze?
Ty? No i sru!
Ha! Trzewia w...
No i bossa chyba nie pokonamy, nawet z tą umiejką mi chyba go nie pokonamy.
Chociaż nikt właściwie...
O bogowie, walka! Nie pokonamy go, zabije nas ostatnim ciosem. A nie, przedostatnim. Ajajaj, ale pech, kurwa. A tak dobrze szło.
Czasem trzeba pójść niczym Feniks, chociaż nikt właściwie...
Dobra, idziemy jeszcze raz. Odradzamy się niczym Feniks z popiołu i przeprowadzamy akcję walki. <coughs> No i sru po robocie. Ulala. U, no to nawet, o dziwo, nawet fajne. Co nie? W sumie nawet pode mnie, o ciekawostka. Umieść w plecaku. Sprzedaj resztę. Ta. O, i mamy błogosławieństwo zaleta, będzie mniej drzwi ofiarnych. Oho. Obrażenia od potworów zmniejszają się o dwadzieścia procent. Szansa na odblokowane drzwi. To tam. Mogą czaić się potwory, ale mniejsze obrażenia. Czy to będzie dobre, czy to będzie dobry wybór? Jak to się mówi? Nie wiem.
Nim pierwsza gwiazdka na niebie zabłyśnie, truchło tej bestii na drzewie zawiśnie.
Dobra, musimy go skopać, bo... Bo jest to dopiero początek. No i skopiemy kilka początkowych. Ojeju, nie, to niewiarygodne, ale pech.
Kiedyś trzymano tu skarb. Pułapka na niedźwiedzie?
Dobra, i to idziemy, idziemy tutaj.
Tu nie ma niedźwiedzia.
Dobra, przeszukajmy. O, hajsik. A, chodźmy tutaj, co tam, będziemy się ograniczać.
Nie można tak po prostu wejść do tego lochu i opuścić go w jednym kawałku.
O nie, zaatakowała mnie skrzynka, najgorsze, co mogło mnie spotkać. I znowu te zatrucie, ja cię kręcę, znowu to samo. Dobra, sprzedajmy już wszystko. Ta, chodźmy dalej. Dobra, idziemy na skróty, muszę znaleźć coś godnego Bladeusza, ale co tu znaleźć?
W tym miejscu nie ma życia.
Come on, błogosławieństwo, hajs! Po co to komu?
Mapa lub kompas byłyby teraz całkiem przydatne.
Dobra, chodźmy tutaj. Spróbujmy, spróbujmy uciec, nie będziemy z nim walczyć.
Coś czuję, że ta walka... Serwer nie odpowiada. Nie, nie w takim momencie, nie! Nie, nie rób mi tego! Dobra, wszystko pod kontrolą.
Wielu uważa, że takie stworzenia żyją tylko w legendach.
Dobra, jolo, jeszcze jedna ucieczka. No patrzcie, no zgonąłem próbując uciec, to niewiarygodne po prostu.
Wielu poszup wkraczasz do lochu.
Ledwo, ledwo zacząłem nowy loch i zginąłem już dwa razy.
Znowu. Wyczuwasz, że na tych murach ciąży klątwa.
To, i to, to, to jest pech. Te pierwsze przeszedłem na raz praktycznie. A teraz widzicie, co się dzieje. No drama, dramat się dzieje. Tyle, to się, to się dzieje. No kurwa, no lepiej być nie może, co nie? Dobra, idziemy do ofiarnego.
To, co widzisz, nie wróży dobrze.
E. Kurwa, nie chcę z tobą walczyć, gałbałwanie. No i zatruł, tutaj daje mi zatrucie i jest mi mega smutno z tego powodu.
Wielu żywych zasługuje na śmierć.
Niby mniejsze obrażenia dają te potwory, ale powiem wam, nie jakoś bardzo odczuwalnie.
Pomyśl o konsekwencjach swoich działań. Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
Dawaj. Nie. Szansa na ucieczkę. Uuu, to byłoby fajne, ale nie mamy tego, nie mamy towarów takich. Eee, nie. O, mamy dziesięć procent życia z reszty tego jest mało. Dawaj coś lepszego. W czterech komnatach mówisz? Nie, następne. W pięciu komnatach za trzy klucze. osiemdziesiąt procent szans. Nie. To już wolę tę zabijalność. O, dobra, weźmy to. Wezmę zabijalność i skopiemy po prostu dupsko.
Mierzysz się ze swoim przeznaczeniem.
Paru, paru potworom.
Ta pułapka jest gotowa do działania.
No właśnie widzę i bardzo mi to się nie podoba. Dobra, trudno. Jeszcze tu nie było potwora, najgorzej. No nie, no.
Oślepia cię złote światło.
A tutaj jest.
Tu działa jakiś wstrętny.
A, myślałem, że tu nie będzie. Dobra, jeszcze możemy skopać jednego potwora, to skopmy jego. No i co teraz? No chodźmy na tego potwora.
Trudno znaleźć przeciwnika, który byłby ciebie godzien.
Dobra, unik taktyczny.
Zimno zakrada się po...
Ha, łatwo. Dobra, unik taktyczny. Haha, łatwo, dobra. Skorzystajmy z klucza dla odmiany.
Czujesz zimny podmuch wiatru. Teraz do ciebie należy podejmowanie złych decyzji.
Podejmowanie złych decyzji, dobra, klątwę. Możesz przyjąć pięć... O nie, najgorzej, dobra, trudno. Trudno.
Walcz, bo inaczej nie będziesz mieć później.
Nie, nie będę walczyć, bo idę na bossa.
Znam drogę, ale żadnych spoilerów.
O dobra, idziemy też klątwa. Jeszcze... Trudno się mówi. Może uda się pokonać bossa z takim życiem?
Jest nieco zajęty.
Jest, o nie, porywacz elfów! Porywacz elfów, dokładnie on się tak nazywa. Pokonam go? Może się uda. Łatwo, łatwo. Łatwo, Marian. Ale żeśmy to pokazali mu, kto tu rządzi. Ucieczkę w, z walki za sto dwadzieścia, czas e, trwania klonu zwiększa się, to jest fajne. E, nie, szansa na błogosławieństwo przy przeszukiwaniu kufru skrzyni zło wzrasta o dwadzieścia procent.
To też jest fajne. Ale nie, lecimy, lecimy w ucieczkownię, czyli większa szansa na uciekanie. Aż dwadzieścia procent, no to w sumie... No to w sumie warto. Powrót zimy, o nie. Tylko nie powrót zimy.
Pierścień nie śpi, a podłoga to lawa.
Pierścień nie śpi.
Dosłownie.
No i umarliśmy na pierwszym pokoju, no niewiarygodne, co za lamusiarstwo. Czat, co za lamusiarstwo, na pierwszym pokoju my umarliśmy.
Czasem mała wskazówka. Czy to światowa sieć?
Dawaj mi to! Hm. Hm. No nie wiem, co mam powiedzieć.
Powietrze przepełnia zapach śmierci. Ta pułapka jest gotowa do działania.
Ta pułapka jest gotowa. O, błogosławieństwo. O, zajebiste błogosławieństwo. Mniejsza szansa na ucieczkę.
Twoje czyny znaczą więcej niż słowa.
No to teraz se pouciekamy.
Lepiej zawiąż sznurowadła.
Dobra, dawaj na solówę. Bo i tak nie ma co uciekać. No, muszę przyznać, że to jednak...
Na ucieczkę już trochę za późno.
O nie, kto to, kto to jest? Wyczerpany scenarzysta, tylko nie on! Ale to była walka. Dobra, chodźmy tędy.
Gdzie drwa rąbią, tam można coś zakosić.
Weźmy deski.
Być może widzisz coś takiego
Tak, tak. Wiadomo, dobra, jest i pająk. No i umarliśmy. Nie no, nie no, dramat jest po prostu.
po twojej śmierci. Wkraczasz do lochu.
To, to powiem wam, że te podejście, oj, no to nie jest za dobre podejście w moim przypadku. Dobra, ale możemy teraz uciekać już bardziej.
Jak nigdy dotąd czujesz, że żyjesz.
Mam większą szansę.
W powietrzu czuć odór rozkładu.
No, ale jak widać nadal... Co to w ogóle za ro rozrzucenie jest? No nie! Dobra, dawaj, jak już, do, do, jak już dowalić, to maksymalnie. O, super! No to zajebiście, teraz to jest w ogóle kozak.
Jest tam coś, co daje życie.
Większe obrażenia.
Odbiera je. Czeka cię za...
Większe obrażenia, brak możliwości ucieczki. O proszę, jakieś gówno znalezione, ale sprzedaję wszystko, bo nie potrzebuję. No, jest kozak.
Twój miecz naprawdę chce się przydać.
Nie mogę uciec. Większe obrażenia mi zadają i jest wybornie wręcz.
Twoje poprzednie życie zostało... Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
Dobra, powiem ci tak. O, w tylu ośmiu komnatach. Idziemy im spuścić teraz łomot.
Niech błyszczy nam świeża krew. Radośnie. Co pięknie się zaczyna, często kończy się.
Oho, rozbroisz tyle pułapek. Najsik, dobrze.
Masz dziś przeciw sobie wszystkich wrogów.
Dobra, błagam was. Nie mają żadnych szans, bo jestem silny jak dzik.
To nie będzie bułka z masłem.
Rozwiesz tyle kolejnych pułapek. No to to jest fajne akurat.
Ogarnia cię powiew mroźnego wiatru.
No to też jest fajne.
Ten przyrząd wygląda...
I myk z pół obrotu, jak król. Nie, chodźmy tu.
Kiedyś było bardziej krwawo.
O, tornado kruków, isru. Dwa klucze, po królewsku. Jeszcze jeden. No i kolejne dwa klucze. I to się... To się szanuje. No i, no i, no i koniec tych kluczy. Koniec tych kluczy.
Zły potwór.
Dobra, omijamy.
Oberwiesz rózgą.
No nie omijamy, bo się nie udało. No i nie wiem, czy pokonałem bossa.
Całkowicie odmienił...
Bo powiem wam, że tak trochę na styk jesteśmy, ale zaraz spróbujemy. No nie pokonamy go chyba. Kurwa, no mało, mało. Hm. Ja pierdykam, zabił nas.
Ten loch mała wskazówka. Całkowicie od...
A tak dobrze szło. Nawet spoko, ale nie chce mi się to ogarniać teraz. Dobra, po śmierci ponownie wejście do lochu przerpiesz. Mhm. Um, nie, zwiększa szansa na błogosławieństwo w B sto pięćdziesiąt, pułapki wywołem klątwy. O, to jest kozak. Po co mi przedmioty? Dobra, wchodzimy tam. Ostateczne, ostateczne starcie. Dobra, mam trochę kluczy, więc możemy ich na spokojnie wykorzystać.
Jeśli nie pójdziesz i nie zobaczysz, możesz tego żałować do końca życia. Czujesz na swojej skórze oddech.
Czuję na swojej kurze oddech? Nie do końca. Karczę, dwadzieścia procent niby większa szansa na ucieczkę, ale nie idzie.
Nie jest jeszcze za późno, aby dać nogę. Czarodziej nigdy się nie spóźnia, ale...
O, teraz się udało.
Ocal tę zagubioną duszę.
Ocal tą zagubioną duszę.
Czujesz, że popełniłeś wielki błąd.
Dobra, ile mamy? siedem kluczy jeszcze. No dobra, no mamy jeszcze trochę tych kluczy. Więc będzie trzeba zacząć z nich korzystać chyba, tak mi się wydaje.
Niewiele brakowało do potknięcia.
No i uwalła mnie, dobra.
Twoja przygoda może się skończyć za...
Dobra. Korzystamy trochę z kluczyksów. O, przedmioty, ale jakieś takie bez szału. Lecimy dalej, o, jest i kluczysław.
Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
Wiecie co ja bym wziął w sumie na leczenie? To, ale tą wyższą wersję tego kciuka. Chyba powinna być, bo czasami jest. O, właśnie. Tylko na atak odnawia dwadzieścia ten. O, to bym wziął. No, to będzie kozak. Będziemy mogli się nawalać ile tego chcemy. No to jest niefajne akurat. Ale dużo życia odnawia się, więc jest kozak.
Ten potwór wydaje się samotny.
Ten potwór wydaje się samotny.
Zapoznaj go ze swoją bronią.
Myk z pół obrotu.
Robi się lepiej i zdobywasz się.
No i zdobywam coś tam. Dobra, możemy skopać tak naprawdę wszystkich, bo życie nam się regeneruje. Ta regeneracja życia też jest fajna właśnie, no.
Na każdego pokonanego wroga przypada dwóch nowych.
Co? Mówisz, że dwóch nowych przypada?
Wyczuwasz tu czyjąś obecność.
O, pięćdziesiąt procent szansy na ucieczkę. No i to mi się podoba.
Na twojej drodze ku chwale i sławie.
Dobra, spadamy.
Wszystko tutaj zdaje się przeklęte.
Fajnie, fajnie, fajnie. Może tym ranem podejdziemy od razu do finału.
Co spotkało tych, którzy cisza zdaje się...
Duża szansa na ucieczkę. Plus dużo kluczy.
Masz coś do zrobienia.
Nice. Dobra, spróbujmy nadal uciec. Nice, dobra, chodźmy tędy.
Cóż, niezły świąteczny bajzel.
Nie.
Zamknij oczy.
Zamknij oczy, sześć kluczy na końcu mi zostało. To niezły bajzel.
Masz złe przeczucie.
Masz złe przeczucie. Oho, o, pięknie. Idealnie, żeby walczyć z bossem, tak szczerze mówiąc, mam pełne życie.
Droga mądrości została za tobą.
Droga mądrości została za mną i czas na finałową walkę, mam pełne życie.
Nakrywasz go, gdy potajemnie rozpakowuje ostatnie prezenty. W głowie świta mu tylko jedna metoda zatuszowania swojego występku.
Dobra, Sauron. Walcz, łalamusie. No i proszę.
Choć czyhało na ciebie niejedno niebezpieczeństwo, udało ci się w godny podziwu sposób wywalczyć sobie drogę.
Ulala, umieść w plecaku. Ulala. Uuu, fajne.
Gratulacje.
Ulala. Fajne. No i pięknie. I w ten oto sposób zrobiliśmy trzy legendarne artefakty, które są oczywiście do założenia. Dobra, czaty. To tak, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby tyle. Pamiętajcie o fajnym kodziku, który dla was przygotowałem oraz do wbijania do gry w Shakes and Fidget, ponieważ gra jest kozacka. Ja się z wami żegnam i czekajcie, wyczekujcie kolejnego odcinka z Shakes and Fidget. Pozdro!